Witam was w grze H A W X, odcinek drugi, misja druga. Jestem CyberRadzio, jest ze mną Anelin.
Siemanko.
Tak jest, dzisiaj będziemy odbijać, bronić rafinerię czy coś takiego. No, i to by było na tyle. I zaczynamy.
Welcome nowe pojazdy.
Tak, tak, oczywiście.
Samoloty, pojazdy.
Ja...
W sumie pojazd to też jest.
No, w sumie racja. To jesteś przede mną. Coś nowego.
No za, zaraz będziesz przede mną, bo mam ścinkę.
Aha, okej. <laughs> No rzeczywiście.
Mówiłem, że będziesz przede mną.
Ja. Okej, no dobra.
Ale fajnie wygląda ten samolot. Kurde, mi się podoba.
Mój mi też się podoba. Taki mały, zgrabny. <laughs>
On nawet nie ma ten mój tego, jak wiesz, ten ognia. Wiesz.
No, no, wiem o co chodzi.
Z tyłu rury, o. O nie, tego widoku już nie polubię na pewno.
Jakiego?
No ten drugi widok jest taki z tymi paskami samymi.
No, no, no. Chuda, tak zwany.
I...
Dobra, to ja jestem nad rafinerią. O, ja mam multi nawet.
No co ty?
No.
Ja zaraz będę, trzynaście kilometrów jeszcze.
Przeleciałem nad rafinerią.
To ja jeszcze muszę przelecieć.
Spokojnie, to zwolnię trochę.
Bez podtekstów proszę.
<laughs> Przelecieć całą rafinerię.
Tak, dokładnie. Wzdłuż i wszerz. Dobra, już jestem.
No dobra, prosimy o cele.
jedenaście kilometrów przed rafinerią mi misję zaliczyło.
Okej. To dalej komu. O, dobra.
Dobra, są czołgi.
Moja prawa, twoja lewa.
No, prędzej sam wszystkich wytniesz, zanim ja tam dolecę.
Nie, tam przecież nie mam na czołgi, mam tylko rakiety. Więc powoli pójdzie. Raz, dwa,
Boli.
trzy, cztery.
Dobra, samoloty. Bierz czołg.
Zdążę, zdążę, zdążę.
Ja idę z multi A A na samoloty.
Je, zdążyłem.
Błagam, nie zetnij mi się, nie zetnij mi się. Kurde!
Ścięło się.
No!
Ja.
Jeszcze fajnie po ziemi się ściągnęło. Ściągnęło.
<laughs>
Jezus! Wysłowić się dzisiaj nie umiem.
Aj tam, aj tam. Dobra, czołgi wszystkie wycięte.
Dobra, odcięło mi się.
A.
Wezmę cztery samoloty zaraz. No, już nie, już nie muszę brać czterech, sam ściągnąłeś.
Dobra, już ci zostawię. Są dwa bombowce.
No to weź je. Ja to muszę się z tymi zabawić.
Ja mam wziąć? Dobra.
Są śmigłowce zwykłe, to po jednej rakiecie.
Jaguar. No come to papa.
Dobra, to ja tej strony tyłu będę pilnował, już nie będę leciał tam.
Mhm, dobra, okej. dziewięć kilometrów. siedem.
Ja mam dwanaście.
sześć.
Bym chciał lecieć.
Dobra.
No właśnie, dobrze, że nie poleciałem.
To ja nie trafiłem! No! Fuck! No, jeden dostał.
Co?
Dwa razy nie trafiłem, no. Dobra.
szesnaście do dwóch.
Dobra. Ale teraz wszyscy twoi.
Dobra, najpierw samoloty zetnę.
Mhm. Śmigłowce.
Śmigłowce.
Dobra, to ja się zajmę czołgami, chyba że będziesz pierwszy. Do czołgów mam osiemnaście. Lecę, bo chcę. Dobra, sorry.
Nie no, spoko.
Chociaż. Ale czołgów, jak na stronę. Ja, ładna seria.
Uhuhuhuhu, uhuhu.
Co? Wszyscy?
O Jezus.
Co się stało?
Ale minimalnie nad całą ziemią zdążyłem wymanewrować.
Tak jak ja w pierwszym odcinku.
Ale bym, ale bym skrzydłem zawadził.
I jeszcze jeden, jeszcze raz.
Też niespokojne.
Ja.
Musiał dostać. Fajnie dostał, kurde. What the fuck? Jakim cudem nie dostał? Nie, nie, nie! Nie wiem czemu spadłem.
Mm, aha, rozwaliło się.
Nawet podnieść, porzucić się nie mogłem.
Ale to będziesz miał... E, śmigłowce blisko, blisko.
Nie wiem, gdzie się zespałnię. Dobra, tu się zespałniłem.
Dobra, to bierz tych po prawej, po prawej. Patrz, ilu ich tam jest.
Po prawej, dobra. O, w... Dzięki.
Bierz ich.
A. Multi A I lecimy. Ty, tu lecą mi do mnie dwa jaguary.
No wiem.
Ja ich nie wytnę.
Wytniesz.
No znowu ci ścięła, ja lecę teraz na śmigłowce.
Jo.
Ja chcę tą misję trzecią teraz już, a nie. Najłatwiejsza. Dobra, ścięci.
Dobra, sporo tych czołgów jeszcze zostało. Jedziemy. E, dwa Jaguary na środku. Oj, oj, oj. Ciężko, ciężko, ciężko. Jezu, jak spierdziela tym czołgiem. Ja.
Raz, dwa.
Couple more kills and you'll have them on the run, Reaper Lead. Go get them. Bravo Zulu, Reaper Lead. You've cleared the refinery perimeter of enemy forces, but the battle's not over yet. This is Oracle. All remaining enemy forces are retreating. I repeat, all enemy forces are retreating. I don't think they'll be back anytime soon.
Zaraz będziemy mieli samoloty, zapewne.
Look at them run. That's what I'm talking about. Nice one, Chief. Nice kill, Shade.
Tak jest.
Reapers, I've still got bandits on my scopes. This fight isn't over yet. I'm picking up a flight of bombers with escorts at two seven zero, approaching fast. They're lining up for a bomb run on the refinery. Those planes weren't retreating. They were clearing a path for those bombers to make their run. If those planes get through, they'll level the complex. Keep those bombers away from the facility no matter what. Understood? Region Lima Charlie, we're rolling in now. Reaper flight, the bombers
Rozumiem, że Aneli ma małe problemy techniczne z mikrofonem. Mm,
Copy that, Oracle.
z mikrofonem, dobra. Coś się zajmiemy. Nie wiem, czy on lata, czy nie lata, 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 nie lata.
Latam, latam.
Dobra, okej.
Miałem problemy techniczne.
Tak, wiem, wiem.
Wow.
Ło. Ja nikogo nie trafiłem. Ja biorę migi.
Gdzie ty jesteś?
Yy, latam przy nich już.
Miałem, znowu się w oknie otworzyło, dobra.
Mm.
Biorę bombowce.
Dobra, spoko, ja się zajmę. Dobra, tutaj jesteś, tak. Jezu. Krążą wokół mnie. Dobra. Czemu mi tylko te bombowce zaznacza?
Dobra, cztery bombowce i cztery rakiety.
Ale nie wiem, czy po jednej wystarczy. No, nie wystarczy.
No zaraz się załadują. Ale mi się ścięło. Odetnij się. O kurde, nawet po jednej, po dwóch nie wystarczy.
Trzy, ja nie mogę wyjść na ogon. O. No shit.
Cztery będę musiał wystrzelić, nie?
Dobra. Ale zgarnął. Ale zgarnął. Soczyście.
Only one bomber left. Take it down. That's the last of the bombers, Chief. Oracle, what's the word? Is the refinery safe? The refinery's in good shape, Reapers.
Z małą asystą jeszcze gościa rozwalę.
Bravo Zulu. It looks like they're retreating for
Jeszcze, jeszcze muszę go rozwalić. Dorwę gnoja, dorwę gnoja. A, zniknął. Fajnie wiedzieć.
Tu nikogo nie ma już, ja tu nie widzę nic.
Nie, nie, tylko że mnie ścieżka prowadziła nadal na jakiegoś gościa.
A to była twoja ścieżka, właśnie patrzę, widziałem na minimapie jakąś ścieżkę, mówię, co jest grane?
Ścieżka życia.
Ile mi zostało? osiem multi A A.
A mi szesnaście multi. Dobra, to by było na tyle z tej misji też.
Dobra.
Jeszcze poczekamy chwilę się upewnić.
Roger that, Flight Ops. We're R T B at this time.
Piękne ujęcie, oczywiście.
Właśnie, czekaj, stój, no idę zobaczyć, jaki tu masz samolocik.
O.
Dobra, nie zdążyłem.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, oceniacie, komentujcie, jeśli chcecie, subskrybujcie. Cześć, pa!